Z racji, powiedzmy, socjoekonomicznego klimatu kilka miesięcy temu każdy rosyjski youtuber musiał upewniać swoich widzów, że w ogóle żyje. Teraz z dziwnych, niepowiązanych względów muszą brać krótkie wakacje. Więc to ja wyręczę moich rosyjskich kolegów po fachu i opowiem wam, dlaczego mongolskie bajki są tak popularnym medium w kraju kwitnącego niedźwiedzia. Jak do tego doszło, że klasyczne bajki takie jak Wilk i Zając, które teraz uderzają falą nostalgii każdego urodzonego przed rokiem dwutysięcznym, zostały zastąpione lubieżnymi isekajami, parszywymi haremami i rosyjskimi trash-taste'owymi dubbingami.
Dijon na hot dog.
Zanim jednak odpowiemy sobie na to pytanie, warto się upewnić, czy jest jak mówię. Nie ufajcie losowym ludziom w internecie. Jeżeli założenie jest nieprawdziwe, to nie ma znaczenia, czy jego wynik to prawda lub fałsz. No, może i mógłbym szukać jakichś akademickich źródeł, aby ukazać te rosyjskie zainteresowanie, podpierać się mądrymi głowami ze studiów wschodnich. Pornhub zrobił listę najpopularniejszych kategorii w zależności od kraju. Co było na pierwszym miejscu w Rosji? Dokładnie hentai. Ubrani w ten poważny i nieanegdotyczny dowód możemy udać się w tą podróż do jądra rosyjskiego mindsetu. Lata osiemdziesiąte to początek okresu gwałtownych przemian politycznych. Pozycję przywódcy Z S R R obiera stosunkowo młody Gorbaczow. Obiecuje reformy. W Polsce już czternastego sierpnia wybuchają strajki w Stoczni Gdańskiej.
Mamy wreszcie niezależne, samorządne związki zawodowe. Mamy prawo do strajku. A następne prawa ustanowimy już niedługo.
Komunizm chyli się ku upadkowi. Jednak Gorbaczow wciąż spróbuje zreformować Związek Radziecki przy pomocy tak zwanej pierestrojki. Obejmowała ona szereg reform ekonomicznych, ale co istotne z punktu dzisiejszego odcinka, to to, że luzowała cenzurę rozrywki i kultury. Uchylała troszkę żelaznej kurtyny, która wcześniej ograniczała zagraniczne formy rozrywki uważane za zepsute i szkodliwe. Teraz do Rosji zaczyna wpływać rzeka różnorodnych okazji na zaznajomienie się z inną kulturą, a nawet tą kwestionowalną kulturą. I choć rosyjskie animacje za szaro-burych czasów komunizmu były oraz cieszyły się dość dużą popularnością, to właśnie za czasów pierestrojki coraz większą i swoją pierwszą popularność zaczęło zdobywać anime. Głównymi odbiorcami byli oczywiście młodzi ludzie, którym przypadło do gustu pojawienie się nowych form kultury. Anime zaczęło się również pojawiać na ekranach kin i telewizji. Seriale jak Hadashi no Gen czy filmy typu Flying Phantom Ship trafiają do coraz większej rosyjskiej publiczności. To wszystko jednak dzieje się w akompaniamencie pierwszej ogólnej popularyzacji anime na całym świecie. Młodym Rosjanom bardzo udziela się perspektywa nowości w tej zamkniętej klatce. Jednak powtarzają oni schemat dziejący się na przykład w Ameryce. To zmienią jednak następne wydarzenia.
Wyniki są jednoznaczne. Litwa opowiedziała się za niepodległością.
Setki młodych ludzi, używając młotków, przecinaków i haków, naruszyło betonową płytę muru, którą następnie oderwano ciągnikiem, powodując wyrwę w murze.
The Soviet Union itself is no more.
Upadek Z S R R nie jest jednak aż tak kolorowy, jak się na początku wydaje. Powstałą pustkę władzy zaczęła wypełniać mafia. Przemoc jest codziennym widokiem dla młodych Rosjan, a gospodarka nadal nie jest w dobrej kondycji.
Надо быть другим, многих уж не будет рядом, не узнают, не встретятся со мной взглядом, рассыпаясь.
Bezrobotni i z trudnościami do zaadaptowania się do nowej kapitalistycznej rzeczywistości. Dodatkowo cały system dogmatów komunistycznych upadł, a wraz z nim społeczna identyfikacja wielu ludzi. Skoro teraz nie jesteśmy towarzyszami, to kim jesteśmy? W celu znalezienia nowych idei społecznych młodzi ludzie coraz częściej sięgają po nowe zewnętrzne media kultury, takie jak anime. Coraz więcej w telewizji klasyków typu Czarodziejka Sali czy Sailor Moon. Ta ostatnia pozycja szczególnie jest ważna, bo shitpost anime
Ucz się przykładniej, pusta pałko.
najbardziej ze wszystkich spopularyzowała nasze medium, wnosząc najwięcej nowych mangozjebów do rosyjskiej społeczności. Jednak do układanki doskakuje również internet.
The internet is amazing.
Pamiętajmy, w Rosji przewodnią grupą fanów anime w tamtym czasie byli ludzie w wieku studenckim, którzy zaprzestali edukacji z różnych powodów, głównie ekonomicznych. Nie byli oni dokładnie wymarzoną grupą docelową, której starano się opchnąć drogą nowoczesną technologię. Jednak powoli zaczęli się oni gromadzić przed starym, dobrym supermarketem. Dodatkowo wraz z resztą świata rosyjscy fani anime zaczęli przyjmować nową nazwę na samych siebie – otaku.
И штандарт президента Российской Федерации.
W swojej książce Japonia i Rosja trzy wieki Julia Michajlowa podaje, że siedem procent młodych fanów konsumuje medium jako alternatywę do innych źródeł kultury zajmujących się zbrodnią oraz przemocą. O procent więcej chce wiedzieć więcej o Japonii. osiemnaście procent czuje pociąg do wodogłowia i wielkich oczu. dwadzieścia dwa procent uważa to za ciekawe spędzenie czasu wolnego, a aż czterdzieści trzy procent konsumuje to medium, aby zrozumieć problemy dzisiejszej młodzieży. Wiem, co sobie teraz myślicie, Anime nie jest do końca świetnym medium do naprawienia własnych młodzieńczych problemów, ale to był rok dwa tysiące ósmy, wtedy anime było inne, górowały produkcje takie jak Clannad, Toradora czy Strike Witches.
Do you enjoy watching little girls, little girls in underwear, little girls playing with other little girls? If you said yes to any of the above, I'm sorry, but I'm going to have to report you to the police.
Wiecie co, może jednak macie rację. Michajlowa służy nam tu za główne źródło informacji i definiuje wiele czynników, które przyczyniły się do popularyzacji anime w Rosji. Część z tych powodów ponownie zgrywa się z resztą świata, powielając schematy z krajów takich jak Japonia czy Polska. Przykładowo dla wielu młodych ludzi, szczególnie kobiet, była to odskocznia od oczekiwań społeczeństwa czy rodziców. Dziewczyny są tu podkreślone, ponieważ w tamtym czasie marzeniem rosyjskich rodziców było wydanie córki za dobrego i miłego chłopa. To było wszystko. Znaczy ja zdaję sobie sprawę, że zgromadzeni tutaj wyznawcy samcy alfy potakują, że kobiety nie chcą miłych i dobrych chłopaków, ale wstrzymajcie swoje sowinistyczne uwagi. Punkt był taki, że one w ogóle nie chciały się żenić. Z czasem pierwsza generacja mangozjebów z lat osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt zaczęła profesjonalizować swoje hobby. Zaczęli stawać się jakimiś tam tłumaczami, dziennikarzami lub medialnymi krytykami. Pamiętajcie, że medialny krytyk to oczywiście pretensjonalna nazwa na youtubera. Wraz z profesjonalistami pojawiają się powoli pieniądze, a za nimi idą telewizja, kina oraz inne środki wydawniczo-rozrywkowe. Ponownie ten punkt to coś, co charakteryzuje nie tylko Rosję, ale i inne kraje świata. Jednak bardzo ogólnie rzecz biorąc, Rosję charakteryzuje brak perspektyw. Nie od dziś wiadomo, że mongolska kultura mangi i anime służy jako ucieczka dla wielu osób. Im gorsza sytuacja, tym więcej osób stara się o niej zapomnieć. Przykładowo stare rosyjskie pokolenia swoje smutki i biedę topiły po prostu w wódce. My w Polsce oczywiście też jakoś super kolorowo nie mamy, ale i tak jest lepiej, bo możesz odebrać przyzwoitą, no raczej przyzwoitą edukację i spieprzać z tego kraju. Ruska młodzież już takich szerokich perspektyw nie miała, wcześniej z powodu czysto ekonomicznych. Teraz jednym ruchem jeździec niedźwiedzi urąbał jakiekolwiek opcje, które zostały. Ekonomiczny zastój, niskie płace, słabe social. A teraz jedyny wyjazd do Europy, na który można sobie pozwolić, to wyłącznie na ukraiński front. Rosjanie nie mają przyszłościowych perspektyw. I jak ich ojcowie radzili sobie z tym przy pomocy wódki i prania żony, to ich dzieci coraz częściej zanurzają się w fantastycznym świecie mangi i anime. To spowoduje wzrost, który poprowadzi do prześladowania anime w Rosji. Okej, to jest, to jest zabawna odnoga tego tematu, ale ja wiem, że dla niektórych prześladowanie to może być całkiem nie na miejscu, całkiem cringe'owe słowo.
Co mnie bawi, to to, że właśnie pasuje. Sądowe banowanie Death Note'a na stronach z reklamami plus osiemnaście, czy eksperci mówiący, że oglądanie anime zmniejszy pojemność waszego mózgu o dziesięć procent.
Проводились очень многие исследования, и сейчас уже доказано, что дети, которые сидят постоянно в гаджетах, дети, которые постоянно смотрят мультики, anime, у них усыхаемость мозга десять процентов. Это огромный
Pojawia się pytanie, czemu? Cóż, szczerze powiedziawszy, nie wiem. Okej, odpalamy tryb pełnych spekulacji. Raczej to nie jest tak, że ci ludzie wierzą w to, co mówią. Pamiętajcie, media żebrają o atencję bardziej niż youtuberzy. Sprzedaliby własną matkę, gdyby mogli chociaż troszeczkę podnieść te słupki. Niestety dla nich wiele szokujących i kontrowersyjnych tematów nie może być wyświetlane, bo nie są zgodne z programem dyktatora. Ten punkt nie musi się odnosić tylko do Rosji. Więc media będą zmyślać i hiperbolizować tematy, którymi tak naprawdę nie musimy się przejmować. Sam pamiętam, jak jeszcze w szkole zaciągali nas na apele, bo w mediach był strach przed wielkim, niebieskim wielorybem.
sto pięćdziesięcioro dzieci mogło odebrać sobie życie.
Gra internetowa, która masowo zabijała naszą polską młodzież. Jak myślicie, ile dzieci umarło w Polsce? Zero. Nada.
sto pięćdziesięcioro dzieci.
Ponieważ wiadomości nie mają rzetelnie przekazywać informacji. Mają przykleić się do ekranu. Nie zrzucajmy jednak całej winy na wiadomości, bo są ci, którzy te wiadomości kontrolują. Nagonka na mongolskie animacje idzie bardzo po drodze rosyjskiemu rządowi. Obwinianie mniejszości jest najstarszą taktyką dyktatorów. Tylko ja mogę was uchronić przed innymi od was. Jednak trudniej obwiniać etniczne mniejszości, kiedy propaguje się bycie tym, który walczy w obronie tych mniejszości. Pojawia się jednak perfekcyjny, zmyślony przeciwnik. Anime. Nie ma ludzkiej twarzy, nie ma głosu, a co najważniejsze, nie ma konstytucyjnego prawa do obrońcy. Spójrzcie na nie, takie dziwne, jak ono dziwnie wygląda. Pewnie tylko czeka, aby pożreć dziesięć procent mózgu naszych dzieci. Więcej zabawnych przykładów prześladowania możecie znaleźć na kanale rosyjskiego youtubera z początku. Nie bójcie się, żyje i ma się dobrze. Jednak my żyjemy w dziwnej linii czasowej, w której anime czasami mieni się jako błąd naszej symulacji. Chillujesz sobie spokojnie na herbatce przy swoim ulubionym anime, a nagle ktoś tu wyskakuje z krzykiem, że zagrożenie dla całej nacji. I radziłbym się na to mentalnie przygotować, bo im bardziej anime wkracza do mainstreamu, tym więcej absurdów zaplątanych w ludzkie dramaty zobaczymy. Więc pamiętajcie, aby się nie zdziwić, kiedy usłyszycie, że jeżeli kobiety do dwudziestego piątego roku życia będą oglądały tyle samo anime co mężczyźni, to dzieci nie będzie. No.
Pełno dzieci będą mieli ci patroni. Dziękuję im serdecznie za nieoglądanie anime. Do zobaczenia za tydzień i trzymajcie się jakoś przez ten tydzień. Hej!